Szczęść Boże. Evangelii gaudium, o radości ewangelizowania w dzisiejszym świecie. O tym rozważamy, idąc tropem właśnie adhortacji o takim tytule Evangelii gaudium, radość Ewangelii. Ostatnio mówiłem o wyzwaniach współczesnego świata, zwłaszcza tych ekonomicznych, które są kontekstem dla posługi ewangelizacyjnej współczesnego Kościoła. Ojciec Święty, dokonując analizy, takiej oceny współczesności, zwraca uwagę również na wyzwania kulturowe. I dzisiaj temu chciałbym poświęcić naszą uwagę. Otóż niewątpliwie kontekstem są różnego rodzaju procesy i przemiany mentalnościowe, światopoglądowe, ale także te dotyczące religijności. Nie brakuje ataków na chrześcijan, prześladowań chrześcijan, także w różnych nowych formach. I o tym napisał papież Franciszek, że z tym się trzeba zmierzyć. I rzeczywiście statystyka jest bardzo taka dająca do myślenia, że w wielu, wielu krajach w sposób krwawy czy taki fizyczny są prześladowani chrześcijanie, a w wielu, to dotyczy bardziej tych, byśmy powiedzieli, cywilizowanych krajów, jest to takie prześladowanie światopoglądowe, kulturowe, w jakimś sensie wykluczające z dialogu i z oddziaływania na społeczeństwo. Wyzwaniem kulturowym jest również rozpowszechniana obojętność taka relatywistyczna. Coraz bardziej widzimy relatywizm w wymiarze nie tylko takim ekonomicznym, ale przede wszystkim moralnym. I to jest kontekst, w którym przychodzi żyć chrześcijanom i nieść orędzie Ewangelii. Cytuję papieża Franciszka. W dominującej kulturze pierwsze miejsce zajmuje to, co zewnętrzne, natychmiastowe, widoczne, szybkie, powierzchowne i prowizoryczne. W wielu krajach globalizacja doprowadziła do przyspieszonego niszczenia korzeni kulturowych wraz z inwazją wpływów należących do innych kultur, rozwiniętych gospodarczo, ale etycznie osłabionych. No, to są bardzo mocne słowa papieża Franciszka. Rzeczywiście mamy taką mentalność dzisiaj, byśmy powiedzieli, fast foodu.
Dziś mam potrzebę, dziś chcę ją zaspokoić. Jest to przekładane również na wymiar religijny. To później Franciszek będzie mówił o zasadach, które pomagają nam właściwie rozwijać wiarę i wzrastać w Kościele. I wtedy skomentuję bardziej tą zasadę. Czas jest ważniejszy niż przestrzeń. Czas w znaczeniu oczekiwania. Natomiast wielu ludzi rzeczywiście żyje tak tu i teraz. A przecież to, co najgłębsze, to, co najbardziej istotne, żywotne, życiodajne, nie zawsze jest natychmiastowe, a skutki nie od razu się pojawiają danego działania, danej decyzji, danego sposobu myślenia. Dalej papież Franciszek zwraca uwagę, że rozprzestrzeniają się również nowe ruchy religijne, które odwołują się do takich fundamentalistycznych interpretacji, czy to Biblii, czy Koranu, tak, czy jakichś innych ksiąg uznawanych za święte. W każdym bądź razie fundamentalistyczne podejście do religii. Ono jest niebezpieczne. Niezależnie od tego, w jakiej przestrzeni religijnej poruszamy się. Ale to niebezpieczeństwo fundamentalizmu nie jest tylko czymś takim wewnętrznym czy ideologicznym. Widzimy, że nie brakuje również tej przemocy fizycznej, terroryzmu w oparciu o fundamentalistyczne interpretacje jakichś treści religijnych. Nie brakuje również, i o tym na to zwraca uwagę papież Franciszek, różnych ruchów, które promują taką duchowość bez Boga. Oczywiście możemy mówić o takiej duchowości ateistycznej, tak, czy nieteistycznej. To świat wartości, to pewna głębia, którą człowiek odkrywa w sobie i tu dialog z chrześcijaństwem jest jak najbardziej potrzebny i jakoś taki dający jakieś możliwości spotkania. Niemniej jednak widzimy, jak usiłuje się w wielu miejscach, czy przez media, czy przez jakiś świat szeroko rozumianej kultury, pokazywać taką duchowość, jakby jakiś świat wewnętrzny człowieka bez Pana Boga, a jeszcze gorzej, kiedy jest to wbrew Panu Bogu, czy w pewnym ataku na Boga, czy na wartości religijne. Dalej papież Franciszek zwraca uwagę na to, że trudnością w ewangelizacji, bo trudnością w świecie, i dla nas to jest wyzwanie, to jest panoszący się indywidualizm.
I jest próba przezwyciężania pustki, która jest w człowieku właśnie przez czy konsumizm dóbr, czy jakiejś wartości, tak? Taki duchowy, byśmy powiedzieli, konsumizm, tak? Czy właśnie takie rozwijanie siebie w takim niekoniecznie pozytywnym znaczeniu. Z jednej strony człowiek tęskni za tym, co duchowe, a z drugiej strony jesteśmy naznaczeni, zwłaszcza w takiej kulturze euroatlantyckiej, przesadnym racjonalizmem. I teraz koncentracja tylko na racjo sprawia, że człowiek odczuwa w pewnym momencie pustkę, ponieważ sam rozum nie wystarczy. No jest poszukiwanie wtedy, czym tą pustkę zapełnić. I wielu wchodzi właśnie w taki indywidualizm, który staje się pewną formą życia. Oczywiście każdy z nas jest kimś odrębnym, ma swój świat wewnętrzny, ma coś, czego nie mają inni i dzięki temu ubogacamy całe społeczeństwo. Więc to, że jesteśmy sobą, jest bardzo cenne. Natomiast ten negatywny indywidualizm to jest zamknięcie się tylko na sobie, na swoim sposobie myślenia, działania, odczuwania itd. Widzimy też, i na to zwraca uwagę papież Franciszek, na to, że postępująca sekularyzacja, czyli pozbywanie się z tej przestrzeni kultury, życia społecznego, politycznego, odniesień religijnych, wiedzie do sprowadzania wiary i Kościoła do sfery prywatnej i wewnętrznej. To nie tylko działania komunistyczne zmierzały do tego, by przysłowiowo zamknąć Kościół w kruchcie albo w zakrystii. Ale także dzisiaj w świecie, to widzimy w prawodawstwie na przykład wielu krajów, są usilne starania, żeby ten element religijny, duchowy nie miał wpływu w ogóle na życie, na kształt prawa, które obowiązuje w danym kraju. To jest niebezpieczne, dlatego że, i tu zwraca uwagę Franciszek, pojawia się deformacja etyczna, osłabienie poczucia grzechu osobistego i społecznego, stopniowy wzrost relatywizmu, braku więc obiektywnych jakichś odniesień. To jest szczególnie niebezpieczne w moralności, kiedy potrzeba staje się takim punktem odniesienia tylko. No ale w pewnym momencie będzie się to odwracało przeciwko człowiekowi.
Część swojej refleksji papież poświęca także relacjom międzyludzkim i rodzinie, że coraz bardziej te relacje są słabe. I to jest pewne wyzwanie, bo jeśli Kościół ma być wspólnotą, jeśli Kościół opiera się też o relacje międzyludzkie, no to w jaki sposób przekazywać Ewangelię i zachwycać Ewangelią i Kościołem, który jest wspólnotą ludzi wierzących, jeżeli ten pęd do relacji głębszych, takich odpowiedzialnych jest po prostu u wielu ludzi coraz bardziej słabszy. Problemem jest także kryzys rodziny. Niektórzy ludzie, tutaj cytuję papieża Franciszka, widzą małżeństwo jako czystą formę uczuciowej gratyfikacji, którą można ustanowić w jakikolwiek sposób oraz zmienić zależnie od wrażliwości każdego. No to jest ten bój, który toczy się w wielu krajach o kształt rodziny, o kształt małżeństwa, czy o definicję małżeństwa. Coś, co jest takie oczywiste, a jednak dla wielu społeczeństw już oczywistym nie jest. Czy różne formy życia ludzi ze sobą, niekoniecznie związanych małżeństwem. W związku z tym to wszystko wpływa na to, i indywidualizm, i pewien kryzys etyczny, kryzys taki ideowy, światopoglądowy, kryzys religijny, kryzys rodzinnych relacji wpływa w ogóle na takie, no właśnie, osłabienie relacji, na taką niestabilność ludzi i z tym zmagamy się i winniśmy się zmagać, jeśli chcemy głosić Ewangelię. Niemniej jednak trzeba widzieć wszystko pozytywnie. Mianowicie wolą Boga jest to, abyśmy byli jedno. I jak czytamy w liście do Galatów, by jeden drugiego brzemiona nosił. I warto więc na sobie bardzo testować to odbudowywanie takiego prospołecznego myślenia, takiej troski wzajemnej o siebie, by przezwyciężać to, co negatywne w wymiarze relacji rodzinnych, takich przyjacielskich, znajomości w pracy i tak dalej. Ważne jest to, żebyśmy uznali drugiego człowieka z całą jego głębią, z tym, co on wnosi, żebyśmy widzieli w nim naszego brata, naszą siostrę, i którą Bóg kocha. Każdy człowiek ma coś do zaoferowania.
Nie zawsze to widzimy. Nie zawsze to jest od razu dostrzegalne i jakoś takie zdatne do uchwycenia. Ale kiedy będziemy otwarci, kiedy będziemy chcieli przezwyciężać takie właśnie zamknięcie i skoncentrowanie tylko na sobie, czy na wąskiej grupie ludzi, których rozumiemy, których lubimy, to coraz bardziej będziemy naśladowali gest Jezusa i wypełnimy to słowo, by jeden drugiego brzemiona, a więc różne trudności niósł, ale jednocześnie by pomagać w rozwoju dobra, które w każdym z nas jest. To też jest zadanie Kościoła, wspólnot, parafii, a przede wszystkim rodziny. Mamy więc te wyzwania ekonomiczne i wyzwania kulturowe. Ta analiza, ta ocena rzeczywistości niech nas nie przytłacza w żaden sposób. Rozpoznajemy pole i wiemy, jakie są potrzeby realne i możemy już zacząć pytać, to jak do takiego świata, do ludzi żyjących takimi wartościami, które niekoniecznie dla nas są wartościami, jak takim ludziom nieść Ewangelię, w jaki sposób im przekazać Jezusa. No to jest wyzwanie dla nas właśnie i cały czas wracam do tytułu tej adhortacji. Jeśli będziemy mieli radość Ewangelii i będziemy moc Ewangelii doświadczali w swoim własnym życiu, to będzie nam prościej iść do świata takiego, jaki jest i to światło Ewangelii zapalimy. Tego życzmy sobie, o to się módlmy. Nie zapomnijcie proszę o modlitwie za papieża Franciszka. Pozdrawiam i zapraszam na kolejny odcinek.